No i tak to się stało, że już 2 tygodnie za nami. <clears throat> Za mną tułaczki, za widzami wspólnej przygody ze mną. Mam nadzieję, że udanej. Dla mnie bardzo. Po 2 tygodniach czuję się, jakby to już był miesiąc. Przygód, znoju, trudów, ale też mega, mega radości. Przewspaniałych przeżyć, chociażby takich jak wczoraj na safari, gdzie widziałem bardzo dużo moich ukochanych trąbiastych i ze 3 takie maleństwa, które jeszcze nie za bardzo <laughs> wiedzą, co z trąbą zrobić. To jest dla mnie w ogóle totalny wypas. Takie safari, gdzie są słonie, jest dla mnie chyba najfajniejszą rzeczą. Ludzie na ogół tutaj <clears throat> przyjeżdżają polować na lwy, na leopardy. Wczoraj też przekonałem się, że pora deszczowa faktycznie nadchodzi. W ciągu 2 ostatnich wieczorów były potężne burze i taka mocna ulewa. Nawet wczoraj na safari już końcówka to była taka porządna ulewa. Zobaczymy, jak to się dalej rozwinie, czy to nie pokrzyżuje moich planów. Natomiast, no cóż, może tylko zmoknę po prostu, tak? Też przytrafiła <laughs> mi się dosyć słaba sytuacja wczoraj i to chyba jest cena mojej niefrasobliwości w lesie, jedzenia owoców, które przypominają jeżyny, ale czy faktycznie nimi były, nie wiem. Jedzenia bananów dzikich <clears throat> i właściwie czego popadnie i popijanie tego wodą z wodospadu. No chyba coś mnie dopadło, bo wczoraj na szczęście dopiero wieczorem miałem gorączkę. No a rewolucję żołądkową mam do tej pory.
Jak to wszystko wpływa na moje samopoczucie i moją głowę? No chyba doskonale. Wczoraj też miałem strasznie <laughs> dziwny przypadek. Okazało się, że materiał z jednej z kamer, znaczy z jednego z aparatu praktycznie się do niczego nie nadaje. Wszystko jest prześwietlone. Ten aparat nie daje sobie zupełnie rady, a ja tego nie kontrolowałem na bieżąco, bo zaufałem mu, że na ustawieniach, które były poprzednio, wszystko się uda. No nie udało się. Połowa materiału do wyrzucenia i to tak permanentnie. W ogóle nie ma co tego ratować. Drugą połowę natomiast z nowego aparatu o super jakości po prostu wyrzuciłem i wyczyściłem kartę. Także <laughs> no właściwie usiąść i płakać, tak? Ale czy się tym standardowo tak bardzo przejąłem, żeby wyrywać sobie włosy? No właśnie chyba nie. To pokazuje, jaki tutaj osiągam powoli spokój wewnętrzny. Kartę postanowiłem odłożyć, żeby odzyskać dane, ale na spokojnie poszukałem trochę informacji w internecie i sam odzyskałem te dane. Także film o zwierzakach będzie. Dziś ruszam w drogę zatem do Iringa. Sam autobus to niemal 4 godziny według mapy Google. Dworce i to wszystko już znacie. Nie będę już tego filmował i opowiadał, chyba że wydarzy się coś naprawdę spektakularnego. No i odezwę się filmowo za jakieś kilka dni zapewne. Pozdrawiam bardzo serdecznie moich widzów, moich przyjaciół, moich kumpli z eks-pracy. Powiem wam, że coraz <laughs> bardziej czuję, jakie korpo to syf. I to, że zmaga się człowiek z ciasnotą umysłu zrobotyzowanych menedżerów, którzy powyżej jakichś absurdalnych ustaleń nie są w stanie w ogóle nawet mailowo się z tobą porozumieć jak człowiek, tylko dostajesz regułkę od bota.
Albo dowiadujesz się, że jesteś zbyt samodzielny. No, takiej oceny w mojej pracy nie dostałem nigdy, a pracuję już trochę. I myślę, że od tamtej pory to już była równia pochyła. To już musiało się skończyć, jak się skończyło. Natomiast czy to było dobre dla mnie? No właśnie pokazuje to ten czas i mam nadzieję, że tylko mnie to podtrzyma w tym, że stało się na plus. Nie no, muszę o tym opowiedzieć, bo to jest komiczne. To jest ten dworzec autobusowy w Mikumi, <laughs> ta ławeczka. Także mojego bagażu pilnuje jakiś ziom właściciela hotelu, w którym byłem. Właściciel zresztą bardzo honorowo podwiózł mnie tutaj. No, bardzo fajny, fajny gość. Ogólnie jestem bardzo zadowolony z tego pobytu. Utargowałem trochę sceny safari. Ogólnie nie ma hamowy tam, no to fajnie, naprawdę. Bardzo, bardzo, bardzo pozytywny pobyt. No ale ten dworzec mnie rozwalił, no. <laughs> Naprawdę, to jest wesołe.